Nie, chłopaki! Kara śmierci, zobaczcie, co mamy na szyi!
Chodź!
Co mamy na szyi?
Nie.
Ej, ja nie chcę tego mieć!
Ej, jakieś łańcuchy!
Nie, zginiemy, chłopaki, zginiemy, nie! To jest ruletka śmierci! Będzie losować, kogo zabije.
Ej, czuję się teraz trochę jak pies. Mam obrożę.
Tak, jak piła, jak piła, jak horror, moi drodzy. Trzymajcie kciuki, żebym ja, ani Leon, ani Olek nie zginęli do końca odcinka.
Nigdy nie oglądałem.
A to jest nasz
Ej, mogę
Nie no, Olek
król.
się założyć?
może zginąć.
Ja się założę, że ja pierwszy umrę.
Nie, przestań, przestań, nawet tak nie mów. Losuję! O panie, jestem tam, jestem tam, nie! A gdzie jest ten? Tam jest, z drugiej strony, z drugiej strony losuję, chodźcie.
Byłem! Widziałem siebie!
Nie! Nie, tylko nie! Jest, przeleciał. Nie, będzie Olek, będzie Olek!
Nie! Ja nie widzę siebie, czemu ja? Co?
Nie ma Olka, nie, przeleciało obok Olka.
Ale blisko!
Przeleciało obok Olka. O, ja cię kręcę.
Ale blisko.
Gdzie jest Leon? Leon jest mega daleko, masz luz.
No tu jestem, tu jestem.
Jesteś, no, jesteś bezpieczny bardzo. Ale dużo ludzi bierze w tym udział, co jest?
Ej, będzie jakiś Oreo.
No to jest fajna gra.
Nie. Tak, nie, nie, tak, Oreo.
A. Oreo! Oreo, co? O, o kurde.
O nie, i co on musi teraz zrobić?
Oreo. O. Czekaj. Co?
Co?
Co ma... Co ma zrobić?
Koniec! Zginął!
Zginął od razu?
Tak, bo wybrało go na śmierć!
<laughs> O kurde. dwadzieścia cztery.
Ej, to miałem farta, że mnie nie wybrało.
Ej, czemu to? A bo tyle osób wyszło pewnie z gry już. Ale my żyjemy, my żyjemy dzielnie. Dobra, będzie losowanie. Uwaga.
Jak myślicie, kto będzie teraz?
Masakra, Simon mówi podręcznik, zbiornik, zatyczka. Podziel lub kradnij chaos. Podłączony. Strażnicy znaleźli pięć. O kurde. O kurde. Du!
No niech ktoś wylosuje.
Nie, będą się strzelać. Nie, kto szybciej, to jest kto szybciej kliknie, wygrywa.
Nie!
Ale dwie osoby tylko.
Okej, to dobrze, że gram w C S a.
Dwie osoby tylko wylosuję.
Ej, co to jestem ja tutaj na tym?
Dwie osoby, bo to jesteś ty do losowania.
A to ja już będę się z tym strzelał?
Patrz, będzie losowanie, będzie losowanie teraz, patrz.
Nie.
Uwaga, jest, leci. <laughs> O kurde. Nie gadaj.
Proszę. Olek.
Nie!
Ja!
Nie!
Nie! Nie!
Ej!
<laughs> Nie!
Nie, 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 proszę, proszę, proszę.
Ale fart, ale fart, ale fart, ale fart, Leon, nie.
Jest, jest, jest! Ale fart!
Dlaczego ja umarłem?
Jasne.
Ty żyjesz.
Umarłem!
Co? Jak umarłeś?
Jestem duchem!
Może mógł, mógł ktoś mieć broń z nas.
No jakiś... No ktoś zabił mnie!
Ktoś się mógł... Nie!
Nie.
Nie!
Nie!
Dobra, to jest tylko szybciej kliknij, Leon, i wygrasz. Musisz szybciej kliknąć.
Ej, zginął.
Nie, ktoś cię uderzył, ktoś cię uderzył.
Ej, co jest? Nie. Wybierę.
Dobra, musisz szybciej kliknąć, musisz szybciej kliknąć w pistolet.
O co chodzi? Ej, ale... Ale, ale ja nic nie widzę, ja jestem, ja lecę na górę mapy, jestem zbugowany.
No to ktoś się zabił, ktoś się zabił, tak jak mnie.
Co? Ej, co jest grane? Gdzie ty?
Nie, ja mam, ja widzę pistolet normalnie, ale ja nie mogę nic zrobić, bo ja lecę do góry mapy.
Ja ci powiem, jak będzie zielony, jak masz kliknąć.
Ale gdzie ja mam kliknąć?
W pistolet!
Teraz!
I co? Ale ja jestem zbugowany.
Ale go tam nawet nie ma, Palion przecież.
Aha, no to beka. Czyli co, Leon zginął?
No.
E, ale poczekaj chwilę, nie, poczekaj.
Leon nie żyje.
Jak nie żyje?
Leon zginął. <laughs>
No nie.
Ktoś go zabił podczas losowania.
Nie, nie gadaj, nie gadaj. Jak wy szybko zginęliście,
Ale mówiłem,
A,
co?
że ja pierwszy umrę.
Jakim cudem?
ale to jest dziwne, bo ja nie mogłem nic zrobić.
A widzicie mnie? Widzicie mnie?
No tak, tak.
Dobra, to, to kibicujcie, po prostu poszedł, staram się przetrwać jak najdłużej. Ale a Olka to Olek ci musi, bo jedna osoba ma broń chyba ogólnie, wylosuje.
No to ktoś mnie zabił, no.
Ktoś, ktoś cię zabił. Dobra, oby, obym, obym przeżył. Podziel chaos, podłączone, strażnicy... Co? Co? Ostatni wybór, co to jest? Co mam wybrać?
No, co?
Czekaj, ja będę musiał coś wybrać.
Czemu ty?
Czekaj. Ostatni wybór to jest jakiś.
Nie no, jestem za głupi na tą grę, nie rozumiem, o co tu chodzi.
No, są zadania, poczekaj. Ja będę musiał coś wybrać, ja będę musiał coś wybrać. Jakieś, jakieś narzędzie po prostu, które... O, o nie, dobra, to losuję, kto będzie wybierać. O, o nie!
I...
Nie! Dobra, nie, ja nie, ja
Ty!
Nie
Nie.
nie, to nie jestem ja.
będziesz, nie będziesz.
Na szczęście, na szczęście, chcę żyć. Ja chcę żyć.
Też chcesz żyć.
Ja się strasznie rzucam w oczy, kurde, oni będą chcieli mnie zabić, no.
Se wybrałeś kolor skina, to masz.
<laughs> Rammstein, let's go!
Jaki Rammstein?
Dobra. Czekaj. On ma bombę, zginie! Umiera. Wymierz temat, aby... Aha, mam wybrać, kto zginie. Czekaj, kto się najbardziej rzuca w oczy? Ten.
Ej, przekazałeś mu bombę.
Co ty gadasz?
No i teraz obserwuję go. Sad, sad, sad online, co nie?
Widzę, widzę, no.
Teraz jest Sakura Geto.
Co jest? Nie!
Wybuchnie!
<laughs> Nie!
Teraz jest Iwach.
Nie, proszę.
Wybieram ciebie, Palion. Nie, jakiś telewizor.
Co? Gdzie ja jestem? Ktoś jest... A, bo ktoś jest zbugowany.
Co tu się dzieje?
Ktoś jest zbugowany. To zaraz wybuchnie, to zaraz wybuchnie.
Nie.
Ta, pika, pika, pika.
Smetanka jest teraz bombą.
Ktoś umarł? Umarł chyba.
No nie, właśnie.
Zginął.
Nie rozumiem tej gry w ogóle.
Nie, jest skater. Jest skater, jest skater.
Ej, pobugowane to, ja nawet nie mogłem nic zrobić.
<laughs> Ale czemu was akurat wylosowało w ogóle? Jakim cudem?
To jest głupia gra.
Bomba masakra, Simon mówi podręcznik, zbiornik na wodę, zaty zatyczka? Co? <gasps> Ludzie będą wybierać, kto spada.
Czyli ty spadasz.
Nie.
Masz farta, że nie żyjemy, bo byśmy ciebie wybrali.
Nie, ja nie chcę.
Czemu nie chcesz?
No musi być, będą ludzie wybierać, kto ma spaść, chyba po, po, pośród trzech osób.
No. No to ty będziesz pewnie wybierał.
Nie, ja będę pewnie spadał zaraz, patrz.
No nie, przeleciało ciebie.
O, dobra, git, git. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Niech przeleci na jakiegoś Melodiego. Venom.
Nie no, będzie Venom X D, albo...
Venom. Nie. Jest Venom. Ale ma dziwną głowę. <laughs> Co to jest? Co to za skin? I co teraz? Jeszcze jedno. No. Nie! A on wybiera, kogo zabija!
O, to lecisz Pepenos na dół.
Nie, nie, on nie wybiera, pa, on awczy. On awczy.
No Venom!
No to przegrywasz.
Nie, bo to... O nie, jest, żyje.
Ej, wybuchła mu głowa!
Ale lamus, co?
Czemu mózg wybuchł?
Czemu? Co jest? No bo wyszedł, wyszedł z gry chyba, wyszedł z gry.
Nie rozumiem totalnie tego.
Bohater, widzisz? Tak, ktoś napisał bohater.
Ej, a tu się nawet nie da wrócić za Robuxy do
A, wybrał siebie zamiast innych.
Hero, piszą hero, piszą hero, dlatego że, że zabił się, żeby nikogo nie wybierać.
życia.
I wszyscy, bo super hero piszą, co jest?
<laughs>
Ja bym tak nie zrobił, ja bym Pepenosa zrzucił.
<laughs> No co?
<laughs>
Zatyczki w podzielu chaos. Chaos jest fajny, bo tam się nawalasz po prostu. Pięć przycisków, ostatni wybór, wyzwanie. Duel. Ulubione?
Nie no, Palion, ale mówili, że to będzie fajna gra, a my zginęliśmy od razu.
Morderca! No, <laughs> moja wina?
No twoja!
Morderca. Tu jest morderca gdzieś. Nie, ja spadam. E, jedna osoba będzie miała nóż. Ja spadam.
No i to na pewno...
Ja, ja uciekam stąd, ja, ja się schowałem.
No chowaj się lepiej w pokoju.
Schowałem, mnie nie widać w ogóle. O, to nie będę, to nie będę ja.
Yy, noża na pewno ty nie będziesz miał ty.
Na pewno nie ja.
Nie.
I czemu jest tak dużo palionów tam? Co jest, widzowie?
Ja w ogóle... Ja... Bo coraz mniej graczy.
No bo coraz mniej osób i musi być cię więcej.
O kurde. O. On będzie zabijać.
Ale nawet nie wiem, kto to jest.
On do mnie idzie?
Stary Smart Life jakiś, a on jest na środku, przy kole z nożem.
Ale ciemno!
Spa, jestem schowany, jestem schowany, ja nie chcę.
Dobra. Ja ci będę mówił.
Jaki mrok!
On idzie na piętro teraz z kosą i kogoś goni.
Co? Nie, mnie, nie, do mnie nie pójdzie?
Nie wiem, idzie do trzech graczy. Ej, zgubiłem go. Tak, idzie do jakichś trzech graczy teraz.
On mnie widział chyba. Nie widział mnie, nie widział mnie! Nie widział mnie!
A to tu jesteś, Palion, widzę cię.
Ja jestem schowany.
Stoję obok ciebie.
O! Oh my god! Goni!
Czemu wyszedłeś stamtąd?
Goń, bo mnie gonił, znalazł mnie!
No to uciekaj.
Uciekam, a co robię?
No nie wiem, no wolno idziesz.
Oby cię zabił tak jak, tak jak nas.
Ile ma czasu, ile ma czasu, ile ma czasu, ile ma czasu?
No, nie ma tu napisane.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem ile ma czasu.
On jest szybszy ode mnie!
Giniesz?
Blokuję go!
Palion, zginiesz!
Aaaa! Aaaa! Pomocy! Jest!
Oj, udało się.
Jest! Jest!
Dawaj do góry, dawaj do góry!
Jest! Ale lamus!
O, przeżyłeś.
Ale masz farta.
<laughs> Nie wierzę w to, on szybciej biegł niż ja. Oh my god, czemu chciałem, czemu akurat mnie spośród dziewięciu osób?
Może jako jedyny jesteś zielony?
Nie, nie, no możliwe, no możliwe. Po prostu wszystko mnie widać z daleka, no nie podoba mi się to.
A może to był widz jakiś?
Czekaj, tu jest mój ulubiony morderca, przyjdzie konfrontacja. Będzie chaos, obstawiam, tylko nie wiem, co robił chaos. Za... Znowu?
Znowu zapadnia.
Znowu? Ja cię kręcę.
No to nic nie chcę mówić, ale chyba teraz ty wylądujesz na dole.
Nie, ja będę wybierał.
Nie.
Ja będę wybierał, ja będę wybierał.
Nie będziesz wybierał.
Ja będę wybierał, ja będę wybierał.
Skąd wiesz?
Bo nic mi jeszcze ani razu mnie nie dropnęło, czuję to w kościach.
No ale kości to możesz mieć połamane.
Strasznie... Strasznie się wyróżnia na tle wszystkich graczy. No nie!
Nie.
No kurde!
Mówiłem, że nie będziesz ty.
Nie! <laughs> On mnie wybierze jak nic, bo mnie widać kurde z drugiego końca mapy.
No ty się strasznie wyróżniasz, jest po tobie.
No i mordzia.
Nie, Ewa, błagam! Ewa!
Ewa ciebie wybierze, coś czuję.
O nie. Ewa, proszę, Ewa! Please.
Dobra.
Please, Ewa. Ewa. Mam coś...
Ktoś, ktoś napisał w porządku.
Zabiła, zabiła, zabiła! Zabiła. Jeszcze...
Jak się cieszy.
Jest, jest!
Koniec.
Jest! Wygram to! Patrz! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ale wiesz, że tutaj nie kupisz odrodzenia za robuxy?
Osiem ludzi. Jak nie?
Nie ma.
No nie da się.
Nie da się?
Nie.
Nie da się.
No chyba sobie żarty ze mnie robicie.
No nie.
No nie da się.
Nie no, proszę was.
Dlatego i tak daleko zaszedłeś.
Nie, konfrontacja, bazagra, masakra. Podręcznik, zbiornik na wodę, zatyczka.
Ej, można na sufit wejść.
Jak można wejść na sufit?
Chodź, papa, idź do przodu.
Podłączony? Co to będzie?
Łańcuchy będą jakieś chyba.
Nie.
Dwóch ludzi będzie połączonych tu razem, jeśli jedna osoba zginie.
Ej, może będzie trzeba klikać! Proszę! Może to jest przeciąganie liny. Oby.
Dobra, ale czekaj, czy to losuje teraz drużyny, czy co to losuje?
Oby, oby, oby. Nie, będę ja, będę ja, będę ja, nie będę ja. <laughs> Nie wierzę w to.
Będziesz, będziesz.
Niebywałe. Nie, teraz na pewno nie będę.
No nie.
Będziesz z kimś w parze.
A szkoda. Ale ty w ogóle nie jesteś trafiany, bez sensu.
Ani razu. O kurde, co jaki niski skin, co to jest?
Zaguro Getto!
Saguro.
Dobra, teraz ty, Palion.
Dobra.
Będziesz.
Ej, nie.
Nie ma, jest, jest!
Nie no, ty jesteś taki
Jakiego on ma
Let's
fart.
farta?
go, let's go. Wygrywam tą grę.
A czemu ty jesteś podświetlony na czerwono?
Wygrywam. Jak na czerwono.
No, plansza jest podświetlona na czerwono u ciebie.
Co?
No.
Jeszcze losuję?
U mnie jest ktoś inny podświetlony.
Już nie losuję. Ej, oni są łańcuchem związani! Czyli jak jeden zginie...
A, oni do końca gry będą!
Tak, jak jeden zginie, to jest ale lamusy! <laughs> Nie, proszę, o mój Boże, co on pisze?
<laughs>
No, ale mają przewalone, nie?
Dobra, jakie kolejne zadanie?
Ej, mają przewalone, tak szczerze.
No tak, no nieważne czy któryś z nich zginie, to i tak zginą.
Co? Podręcznik?
Eee, jakiś randomowy gościu dostał item.
Ej, jakiś item. Co? Czemu nie ja?
Proszę, ja nie chcę umierać.
Czemu ty, bo jesteś słaby?
Będziesz. No proszę, w końcu ty, w końcu ty, no nie!
Jest! Nie!
<laughs> Ale to jest...
Dlaczego tak to działa?
Ale ja bym wolał, bo dostanę item wtedy. A tak to nie mam go.
A, bo teraz item.
No nie zupełnie.
No nie, jakiś item jest, no.
Nie.
No kurde, ona ma jakiś item. Ewa.
Ewa. Ej, była taka piosenka.
Ewa ma jakiś... Ewa ma jakiś... No ja, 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 ja spadam stąd.
Ewka miała...
Ja błagam, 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 nie.
On idzie do ciebie. Nie, idzie zabić tamtych.
Pa! Patrz, ona ma broń! Ona ma broń!
A, bo jak ona ich zabije, to oni razem zginą!
<laughs> Ona ma broń!
<laughs> Nie umiem się zdecydować, gdzie uciekać.
Pa jak skaczą, patrz jak skaczą. Ja stąd spadam, ja spadam, ja spadam, ja spadam, ja spadam.
Oni uciekają!
Pięć przycisków, bo ser...
Nie trafiła, nie trafiła!
Kur... Serio?
Jaka głupia.
A ja cię kręcę. Ulubione? Co znaczy ulubione?
To znaczy ulubione.
Ale co, co to może być za minigra, że co, ulubioną osobę?
Nie wiem, ale teraz ty będziesz, Palion, teraz ty będziesz. Będziesz!
Nie, nie.
Będziesz!
Będziesz!
No nie, będę, będę.
Tak! Nie! Nie! Tak! Tak! Tak!
Tak!
Jestem ja.
Nie.
Nie, czekaj.
Nie!
Ty farcie, ty farcie, ty
<laughs>
Dlaczego?
farcie!
Jest. Nie, błagam nie, błagam nie. Czemu jest tyle palionów? Co jest, co się odwala?
Czemu ty w ogóle nie jesteś trafiany i znowu nie będziesz? Będziesz.
O, nie trafi mnie, nie trafi
Będziesz,
Nie, nie
mnie, nie trafi mnie.
będziesz.
będziesz, nie będziesz, nie będziesz.
No nie! Jakie bez...
Kurde!
Albo łeb wybuchł.
Oj, myślałem, że zginąłem, ale się wystraszyłem.
Ej, jesteś takim farciarzem.
Ja cię kręcę. I mega powalone, nie? Czekaj, co teraz?
Tu dwie osoby zginęły. O kurde, nie!
O kurde.
Co nie?
Musisz zagłosować, kogo uratować.
I to dobrze, że nie ja, nie?
No, głosuj.
Dobrze. Głosujemy. Który, który jest większym zagrożeniem?
E, ten po lewej, ten po lewej, Sakuro.
Sakuro.
Tak?
Idź na prawo, idź na prawo, idź na prawo, tu jest kogo chcesz uratować.
Aha. <laughs> Nara, Saguro, ty masz skina zbyt... Pa, wszyscy tu idą!
O nie. Nie.
Nie!
Nie wierzę.
No i lipa.
No nie, nie! Saguro mnie teraz będzie chciał zabić, czajcie to?
Nie.
On mnie, on mnie ukatrupi.
No. Już po tobie.
Ile zostało? O kurde, pięć osób. Jak ja to wygram?
No nie wiem, nie wygrasz tego.
Wygram.
Nie, bo teraz jesteś wylosowywany i giniesz. Tak jak my.
Wy- Ale nie ma tego Saguro, widzisz? Nie ma go.
A, a właśnie, on chyba zginął.
Zginął, nie ma go.
Bo on zginął wcześniej jako dwie osoby, co nie?
Simon mówi podręczniki z zbiornik zatyczka, podziel lub kladnik chaos.
A, no tak.
Podłączony. Strażnicy znaleźców. Dawaj coś! No, dawaj. Duel, znowu! W tym będzie dobre, w tym będę dobre, chyba że mnie zbuguje. W tym chcę wziąć udział, szczerze.
No mnie zbugowało, mnie zbugowało.
To jest na refleks, to jest na refleks, to jest na refleks.
Dawaj, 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 wybierz Pepenosa.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę nawet, ja chcę w tym brać udział. Ja chcę, w, chcę w tym wziąć udział, ja chcę w tym wziąć udział.
No to nie wybieraj go.
Proszę, proszę, proszę. Oby, oby, oby.
Dobra. I...
Będzie, nie będziesz.
Pepenos!
Nie będziesz.
Pepenos!
Nie będziesz.
Będzie Pepenos.
Będzie, będzie, będzie
Nie.
Będzie!
palion!
Jest Pepenos!
Nie.
Mówię, że nie
Ha,
Kurde!
będziesz.
ha!
No kurde!
Mówiłem.
Pepenos chce być.
Słuchajcie mnie.
Ale ty masz takie farta, ty w ogóle nie jesteś pikowany.
<laughs> Proszę, proszę, proszę.
Za Robuxy pewnie coś kupił.
Nic nie kupiłem, nic. Teraz będę, teraz będę, teraz nie będę.
Nie będziesz. Nie.
Ja nie mogę! To jest niemożliwe.
No co no, gracz się nie lubi. Kup se za Robuxy może wybieranie.
Ja cię kręcę, ja nic nie muszę robić i wygrywam grę. Czajcie to?
Zazdro, też nic nie robiłem i zginąłem w pierwszej minucie.
Patrz na to. Oni się muszą wiedzieć, bo ty były, miałeś tu być właśnie Leon i klikasz w pistolet i wtedy im szybciej, tym, tym, tym wygrywasz po prostu.
No ale to było zbugowane.
I oni teraz się muszą, oni się muszą zabić, oni się muszą zabić teraz.
No dobra, zobaczymy, kto wygra.
Widzowie, uwaga. Kto? On wygra, obstawiam. Ten po lewej.
Nie, po prawej.
Co?
S, zgadłem.
Ale szybko strzela, dobrze nie brałem udziału, ty.
<laughs> Haha, byś przegrał.
No, mocno.
<laughs> Serio.
<laughs>
Cztery osoby!
I co najgorsze, jak wcześniej klikniesz, to umierasz też. Bo jest tam ten. Nie możesz falstarta zrobić. Cztery osoby, no nie można, nie można.
Serio?
A, cztery osoby, ja cię kręcę, no nie mogę. Simon mówi? Nie, Simon mówi jest do kitu, oby nie Simon mówi, oby nie. Oby nie, oby nie.
Eee, łańcuch, nie.
Oby nie, oby nie Simon mówi. Oby nie, oby nie! Oby nie!
Duel, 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 nie.
Ulubiony, co? Co to było? Co to było wtedy?
Nie wiem.
Co było w ulubionym?
Skąd mam wiedzieć?
A, ulubiony temat... Teraz będę ja. Nie, nie będę ja. <laughs> Ej, co jest,
Ej, to jest
Jakim
kurde?
powalone.
Co jest?
cudem?
To jest powalone, Palion.
Mnie nie wybrało ani razu, nie?
Nie.
No nie.
Ani razu, w całą, w całą grę. Ewa już jest chyba trzeci.
A jaki jest temat?
Eee, właśnie ulubiony, ale nie wiem, co on robi. Nie, no ja już jest, nie no patrzcie ile jest moich głów, widzicie to? No teraz będę, teraz będę, no.
Będziesz, teraz będziesz.
No ale co to robi to ulubione?
Nie, nie, nie!
Będzie, będzie.
Nie! No co?
Co?
Co jest? O co chodzi?
Nie, to jest niemożliwe.
O, nie gadaj!
Ilu zostało graczy? Trzech? Co?
Nie gadaj! <laughs> Zostanę jeden... Nie, trzech zostaną, trzy osoby zostaną.
Dawaj, głosuj no.
Losowa, losowanie. Losowanie, niech, niech zabije, kurde... Ej, zabije nas! Musimy wybrać.
Nie, nie, nie zabiję was!
Dobra. Kurde, chyba zostawiłem... Ej, dwie osoby zgin... Nie, dobra, wszyscy. Hmm, fajnie.
Tutaj proszę. Co ona pisze? Kurde, zostaję z dwoma dziewczynami.
Za mną, proszę.
Ja, ja nie wygram.
Ciekawe, co na to Maja.
Nie, proszę. Ciekawe, co na to Maja. Muszę wygrać, muszę wygrać, muszę wygrać, muszę wygrać.
<laughs> Jak ty wygrasz tą ruletkę, to ja w to nie uwierzę.
Oby, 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 oby. Oby, dobra, pa, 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 pa. Patrz na to.
Teraz ty wpadasz i giniesz.
Patrz na to. Oby nie Simon mówi.
Wpadniesz teraz i zginiesz, mówię ci.
Jak będzie Simon mówi, to przegram, bo nie umiem w to grać. Bo to jest tak dziwnie.
Simon mówi, widzowie zostawcie suba.
Nie, Simon mówi nie. Losowe wykonanie?
Simon mówi. Co to jest?
Ja nie mogę. Losowe, losuje się.
Kogo zabija?
Kurde, nie, nie.
I teraz będziesz ty, <laughs>
Nie! Jak ja zginę przez ruletkę, to to jest bez sensu, tak szczerze.
Będziesz. Koniec, palion
Nie.
Będę, będę,
twoich.
No i koniec twojej władzy, obalony pe...
będę. Nie.
Nie. No nie!
Nie.
Tak.
Tak.
Kurde, pierwszy raz. Oby nie śmierć, proszę. Co ja będę robił?
Co, żyjesz?
Co robię?
Ej, przeżyłeś?
Nie, wybuchnę!
Dlaczego ty żyjesz?
Wybuchnę, no chyba żart!
No to przekaż komuś bombę.
Nie da się. Jaki bezsens!
Ale dałeś.
Zginąłem przez to, że mnie wylosowało po prostu. Nie.
No takie życie, no.
Nie, no błagam was, nie.